Grażyna Szapołowska zachwyca na fotkach z młodości. To spojrzenie czaruje. Grażyna Szapołowska w latach 70. zyskała sobie miano jednej z największych seksbomb w polskiej telewizji. Mimo upływu lat nadal zachwyca wiele osób na ekranie. Niektórzy mogą nie pamiętać, jak wyglądała na początku kariery. Dotarliśmy do jej starych zdjęć. Grażyna Szapołowska zaczynała karierę od ról teatralnych, ale w 1974 roku po raz pierwszy pojawiła się na ekranie. Telewidzowie mogą pamiętać ją z roli w Czterdziestolatku czy Paradzie Oszustów i choć w obu pozostawała na drugim planie, to przykuła uwagę swoim magnetycznym spojrzeniem, czarującym uśmiechem i burzą blond loków. Grażyna Szapołowska na starych zdjęciach. Był z niej demon seksu. Na początku lat 80. kariera Grażyny Szapołowskiej nabrała rozpędu, a w jej filmografii pojawiły się głośne role w produkcjach, takich jak Lata 20., Lata 30. 1983, Krótki film o miłości, 1988 i Pan Tadeusz, 1999. Aktorkę w nowym tysiącleciu mogliśmy oglądać także w kilku komediach romantycznych, ale też w programach rozrywkowych, jak Oni śpiewają, Bitwa na głosy i Taniec z gwiazdami. Mimo upływu lat, Grażyna Szapołowska wciąż kipi seksapilem i zachwyca wielu Polaków. Niektóre stare filmy i seriale z aktorką do dziś można znaleźć w sieci, dzięki czemu fani 72 latki mogą sobie przypomnieć, jak kiedyś wyglądała ich ulubienica.